Siemaneczko, to ja, Pan Kanapka i witam was w takim odcinku, gdzie pokazuję moją... O, to ja, mój cień, siema. Gdzie pokazuję moją taką półkę na różne karty i inne takie fajne rzeczy. No, to może zacznij... Aha, jeszcze życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dużo kart, kanapek, saszetek z Lego, dużo naklejek. No i dobra, myślę, że możemy zaczynać. Tak, tu mamy kilka minifigurek. Mumia, gościu w skafandrze. To jest... Nie daj... Ten no, sędzia, samuraj, kowbojka, dwie takie siostry na lodzie i no, ten spadochroniarz. Dalej mamy karty. Aha, nie da się przybliżać. Cholercia. A tu mamy karty Star Wars z różnych edycji. Tutaj, no bo tu pudełko zasłania. Tu mam takie różne karty, takie z Ekstraklasy i starszej tej. Ach, chodź tu. Żeby wszystko było tutaj takie ładne. O. I zasłania mi to. O, to. Jest to magazyn Power Rangers, wydanie specjalne, tu jakieś pierdoły. Naprawdę, kiedyś zbierałem te komiksy i naprawdę aż 92 strony. Kosztowało to mi tylko 9,99 zł, ale naprawdę fajne. Zielony Ranger i jakiś taki złoty. No naprawdę fajne. A z tyłu jest... No, z tyłu są pokazane komiksy. No. Naprawdę świetne. Dla kolekcjonera to jest naprawdę wielka rzecz. Mój album 2013-2014 Champions League. Pokemony. Tutaj Zekrom i Tepig. Tą talię tematyczną Twardy Grunt i Strefa Inferno. Saszetki z minifigures, Lego minifigury. Raz, dzisiaj trzy takie, dwie pomarańczowe, jedna srebrna, jedna taka Złota? Chyba tak. Takie moje najlepsze karty. Torterra, Grotle i Turtwig. Chimchar, Monferno i Infernape. Moje figurki. Plo Koon. Jak on się nazywał? No, ten. <laughs> Rex. Tu jakiś się upił i śpi jak Polak jakiś. Znaczy Rusek. Nie obrażając ojczyzny. I tu drugi. Się uchlali. Choinka. Taka fajna. Która się mieni. Tak fajnie. Myślę, że to fajnie to wygląda. Że jeszcze są święta. Tutaj taka dosyć dużo kart z Pokemonów i tu moja taka talia z tymi wszystkimi. O, z tymi o. No i tak, tu mam jeden, no ten album z naklejkami z roku 2013 na 2014 i starszy, ale też fajny. Chyba w designie to ten jest lepszy. Tak mi się wydaje. No i dobra, tak moja cała półeczka się prezentuje. Myślę, że nawet fajnie. Tu są drzwi, o. I jeśli będę miał 25 widzów, nagram mój cały pokój. Tu jeszcze planuję zrobić jakieś plakaty, jakieś takie, no wiecie, jakieś takie inne. No i dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć i czołem.